Czy można było w latach trzydziestych zrobić pojazd, który w dzisiejszych czasach byłby tak samo użytkowy jak wszystkie produkowane obecnie pojazdy? Wydawałoby się tak odległy czas, a jednak R pięć to jest tego typu pojazd, B M W R pięć to jest tego typu pojazd, przy którym naprawdę trzeba schylić głowę. Jest trzydziesty szósty rok, kiedy ten pojazd trafia na rynek. trzydziesty piąty rok to jest początek prac projektowych związanych z tymi maszynami. Mówię tymi, bo o R sześć już Wam opowiadałem. Kiedyś skręciłem dla Was materiał, w którym bardzo dużo mówiłem i o R pięć, i o R sześć, spraw związanych z historią. W związku z tym, jeżeli ktokolwiek tym odcinkiem naszego programu zainteresuje się na tyle, żeby poznać szczegółową historię tych pojazdów, to odsyłam do filmu B M W R sześć, bo to są i R pięć, i R sześć, to są siostra i brat. Silnik dolnozaworowy i górnozaworowy. To jest wspaniała pięćsetka, bo tu mamy pięćset, popatrzcie, to, to totalnie olbrzymie, wysunięte na zewnątrz, piękne cylindry o niesamowicie ślicznej tej bocznej linii. Jeszcze w tych w motocyklach ta szerokość tych głowic, bardzo szerokie te głowice, te, w, pod, pod, schowane pod tymi głowicami, sprężyny agrafkowe poruszające zawory, to wszystko nas zniewala. To jest po prostu coś wspaniałego. Te motocykle, dlaczego one się bronią nawet dzisiaj? Dlatego, że one są nie tylko wygodne w eksploatacji, ergonomiczne w jeździe, wspaniałe jeśli chodzi o tembr tych silników. One są przede wszystkim zaprojektowane tak nowocześnie, że tak jak kiedyś Wam opowiadałem o B M W R jedenaście, co było rewolucją, że tłoczona rama, że pierwsza tłoczona rama po wielu latach produkcji ramy rurowej, tak B M W rok dwudziesty trzeci zaczyna produkcję motocykli, te ramy są lu-, lu-, lutowane, ramy są lu-, lu-, rurko, rurowe, z rur wykonane, te ramy pękają, nie są zbyt dobrze. Potem w, w dwudziestym ósmym roku pojawia się w głowach konstruktorów w B M W idea, żeby robić ramy z wyprasek stalowych. Wchodzi wtedy ten, ta epoka od właśnie wprowadzona przez B M W R jedenaście i R szesnaście motocykli na, na ramie przestrzennej stalowej. I co? I właśnie tutaj w trzydziestym szóstym roku nagle powrót do tych zamierzchłych czasów, ale nie taki wprost po, po, powrót. To nie jest dokładnie ta sama, ten, ten, ten sam sposób y, lutowania czy konstrukcji ramy. Słuchajcie, lata trwało, zanim B M W z powrotem wróciła do rur, ale to już nie jest rura w stałym przekroju, to są już Rurowe przekroje i eliptyczne, czyli jest zmienna, na, zmienna, zmienny wygląd, zmienny przekrój rury w zależności od tego, w którym miejscu ona biegnie. Jest zupełnie inny proces powstawania, żadnych lutów, tu już, to jest już rama spawana, spawana specjalną technologią, rama, która jest konstrukcyjnie i technologicznie tak zaawansowana, że nie ma w sobie ta rama żadnych wad tych, które były na początku prehistorii w latach dwudziestych w pierwszych motocyklach B M W. I znów trzeba zmienić mentalność tych ludzi, tych klientów, że teraz musicie kupować ramy rurowe, bo tamte są nie, nie trendy, teraz to jest trendy, tak? Czyli nieprawdopodobna rewolucja w umysłach, rewolucja w konstrukcji, rewolucja w przyzwyczajeniach. To wszystko trzeba było tym pojazdem wdrożyć jak gdyby od nowa. Ta rama to nie jest wszystko, co jest nowe w tym motorze. Zupełnie inne podejście do konstrukcji silnika. Zupełnie inne. Mało tego, inne podejście nawet do wytwarzania samego bloku. Tu, jeśli chodzi o ten pojazd, już nie mamy tak jak we wcześniejszych podziału bloku w B M W, że ten blok trzeba było, składało się górna, dolna część bloku. Nie. Tu już mamy sytuację taką, że wał korbowy, technologia odlewnicza poszła tak daleko, że można było zrobić szkielet, czyli można było zrobić blok silnika e, wewnątrz pusty, obudowę, do której wał wkłada się do środka i potem przykręca się tylko osłonę, tak, w której jest też wmontowana podpora łożyska wału korbowego. Także bardzo daleko zaawansowana technologia. Sam silnik jest przygotowany tak, jeśli chodzi o, o to, co jest w nim rewolucyjne, no to rewolucyjny jest napęd rozrządu. Tak? Mamy dwa wałki rozrządu w silniku. Ten łańcuszek napędza jeszcze u góry e, napęd prądnicy. To, co w tych motocyklach było kłopotem, to przeciążenie łożyska właśnie w prądnicy. Ten łańcuszek, ciągnąc, naciskał na koło napędowe prądnicy tak, że zużywało się łożysko. Było za duże obciążenie od tego łańcuszka. To była, to było to, co w tym motorze było problemem, jeśli chodzi o produkcję silnika. Przy prędkości pięć i pół tysiąca obrotów dało dwadzieścia cztery konie mechaniczne mocy. To była wspaniała maszyna do jazdy. Silna, szybka, hamowanie pojazdem skuteczne i co najważniejsze, B M W w tym modelu zdecyduje się na to, żeby hamulec sterowany prawą rogą nie był sterowany piętą, tylko żeby był sterowany palcami. Sterowanie skrzyni biegów. Rewelacyjne sterowanie skrzyni biegów. Co? Mamy podwójne, czyli lewą nogą mamy automat w lewej nodze, ale oprócz tego została dźwignia ręczna, zmiany biegów ręcznej.
Ta dźwignia zmiany biegów ręcznej, jakby na to nie popatrzeć, umożliwia nam bardzo łatwo przerzucenie na luz, tak? Bo nie trzeba sekwencyjnie jak nogą przerzucać kolejnych biegów, wystarczy, że weźmiemy, złapiemy za dźwignię i przesuniemy sobie z czwartego biegu na luz od razu, bez problemu załączamy ten, to jest wygodne. Ręczna dźwignia zmiany biegów wydawałaby się zupełnie zbędna, ale nie z punktu widzenia marketingowego. Jeżeli wszyscy wokół, wszyscy inni producenci wokół i również materiały reklamowe produkowane przez tych producentów mówią o tym, że u nich jest wygodna, ergonomiczna, a to jest zła skrzynia, zła skrzynia biegów, niewygodna, to trzeba było dać swoim handlowcom w sieci handlowej B M W możliwość wskazania, że tu jest do wyboru. Mamy doskonały automat w nodze, ale jeżeli ktoś ma przyzwyczajenia do ręcznej zmiany biegów, to proszę bardzo, zostawiliśmy dla Was, szanowny kliencie, zostawiliśmy dla Ciebie ręczną zmianę biegów, możesz sobie przestawiać ręcznie. To miało wymiar marketingowy bardzo dużo. Ten pojazd, ten R pięć, bardzo szybko, bo on był produkowany trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, w trzydzieści osiem już wchodzi jego wersja R pięćdziesiąt jeden, tak jak wersja motocykla R sześć weszła na R sześćdziesiąt jeden. Czyli co zrobiono w nich? Dołączono im jeszcze z tyłu suwaki, żeby tylne koło nie było jak w tym, który Wam pojeździe pokazuje sztywne, tylko żeby jeszcze dodatkowo było miękko zawieszone. Czyli w trzydziestym szóstym, siódmym roku produkują z sztywnego, ale już w trzydziestym ósmym wchodzi R pięćdziesiąt jeden, które różni się tym, że ma z tyłu suwaki. Konstrukcja tego motocykla była tak doskonała, że nawet po wojnie aż do pięćdziesiątego czwartego, bo do pięćdziesiątego czwartego roku był produkowany R pięćdziesiąt jeden przez trzy. Ponadczasowy motor, do dzisiaj wspaniały w prowadzeniu, do dzisiaj motocykl, który nie tylko podoba nam się wizualnie, ale który jest dla nas no praktycznie synonimem wspaniałego, użytkowego pojazdu, który stawiamy na piedestał i o którym w rozmowach, w różnych rozmowach, w opowiadaniach, o którym mówimy, że to jest to, na czym moglibyśmy jeździć, gdybyśmy mieli tylko tego typu możliwość. Natomiast jak jest z możliwością pozyskania dzisiaj takiego pojazdu? No, motocykl został wyprodukowany w ilości dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt dwa egzemplarze. Tyle tego motocykla wyprodukowano i tyle sprzedano. Ponieważ jest to wspaniały pojazd, w związku z tym nie tylko, że w wielu przypadkach spustoszenie wojenne spowodowało, że nie przetrwały, ale i ciśnienie kolekcjonerów we współczesnym świecie na to jest tak duże, że te motocykle bardzo rzadko zmieniają właściciela. Znalezienie materiału na motocykl, kompletnego materiału, z którego można go było złożyć, graniczy w dzisiejszych czasach z cudem. Mimo że zajmujemy się tymi motocyklami w naszej pracowni Oldtimer Bazaru, no praktycznie i z pasji, i zawodowo, to jednak motocykle typu R pięć trafiają do nas nieprawdopodobnie rzadko. Powiedzmy sobie, taki pojazd u nas w pracowni Spotykamy raz na dwa, na trzy lata. Naprawdę jest to wielka rzadkość. Z tym większą przyjemnością pokazuję Wam, jak on wygląda. Pokazuję Wam, jak on sprawuje się, jak on jeździ. Technika jazdy w tym motocyklu jest naprawdę wyśmienita. Ten motocykl, tak jak i R sześć, o której Wam wcześniej opowiadałem, ma jeszcze co? Ma jeszcze dodatkowo tutaj przy kierownicy ten w dźwignię możliwości zmiany twardości zawieszenia, tak? Czyli mamy poprzez obrotową dźwignię mamy możliwość wpływu na to, jakie jest tłumienie wewnątrz przepływu oleju i czy to zawieszenie jest bardziej sztywne, czy bardziej miękkie. Tak, kilka pozycji można sobie wybrać. Co prawda przy dzisiejszych drogach, no i przy tak małym, małej ilości przejeżdżanych kilometrów, jaką ja robię na tych pojazdach, bardzo trudno mi jest ocenić skuteczność działania tego rozwiązania. Bardzo trudno mi jest ocenić, czy on rzeczywiście jest twardszy, czy miększy, zwłaszcza kiedy jeżdżę po normalnych, utwardzonych drogach. Bardzo trudne do wyczucia. Niemniej na tamte czasy był to synonim e, wspaniałego luksusu technicznego. Tak? Czyli zamontowanie takiej dźwigni i w R sześć, i w R pięć było czymś nieprawdopodobnym. Oni od tego odeszli. W R pięćdziesiąt jeden już nie będzie tej dźwigni regulacji, czyli można mówić, że z perspektywy mm, nie sprawdziła się, czyli to nie było to, co było w tych motocyklach naprawdę potrzebne. Ale samo to, że ktoś o tym pomyślał, że zaprojektował, że można było to pokazać na folderach reklamowych, że jeszcze tutaj mamy taką dźwigienkę, którą można sobie wyregulować sztywność przedniego zawieszenia, to robiło wrażenie i to wywoływało u ludzi chęć posiadania takiego pojazdu, chęć jeżdżenia na nim. Nie był to pojazd tani. tysiąc pięćset pięćdziesiąt marek niemieckich to była naprawdę kwota bardzo wysoka. Motocykl R pięć zna-, był produkowany jako, czy projektowany jako motocykl sportowy. Miała to być maszyna dla ludzi z pasją, lubiących się ścigać. I rzeczywiście to jest doskonale wyważony motocykl w, o lekkiej nadsterowności, czyli dla sportowców to jest bardzo dobre, że motocykl robi wcześniej to, co my dopiero zamierzamy. On jest dobry, ale okazało się, że ten motocykl jest także doskonałym sprzętem użytkowym. On był doskonałym sprzętem użytkowym ze względu na dużą moc, ze względu na łatwość zapalania, ze względu na bardzo regularną, spokojną pracę silnika. Ten motocykl podobał się również i, e, i powiedzmy sobie takim cywilnym użytkownikom, ludziom, którzy traktowali to jako pojazd rodzinny. Doskonały pojazd rodzinny. Chciałbym jeszcze zwrócić Wam uwagę, opowiadając o tym motocyklu, na to, że nawiązał w swojej konstrukcji, konstrukcji silnika do tak zwanej, do tak zwanej zasady złotego podziału, podziału kwadratu.
sześćdziesiąt osiem milimetrów skok tłoka, sześćdziesiąt osiem średnica cylindra, czyli dokładnie tyle samo, ile w pierwszym motocyklu B M W, w motocyklu R trzydzieści dwa. Tam też był ten złoty podział, tam też było pięćdziesiąt osiem na pięćdziesiąt osiem, co daje niecałe pięćset centymetrów sześciennych pojemności skokowej. Zwracam na to uwagę, ponieważ B M W, oferując ten motor, również zwracało na to uwagę. Zresztą w artykułach prasowych również o tym mówiono, że motocykl nawiązuje do najlepszych korzeni, do korzeni, do tradycji B M W właśnie złotym podziałem, czyli pięćdziesiąt osiem na pięćdziesiąt osiem. W tamtych czasach uważano, że ten złoty podział, czyli ta myśl, że te, ten konstruktor pierwszy, ja wam o tym opowiadałem kiedyś, mówiłem, że no dlaczego pięćdziesiąt osiem na pięćdziesiąt chciał zrobić pięćsetkę. No w związku z tym, że chciał zrobić pięćsetkę, podzielił to na dwa garki, wyszło mu jak wyszło. Równy skok w średnicy tłoka, no taki miał być. Ale generalnie to, co zrobiło B M W na bazie tego, tych dwóch wymiarów, sześćdziesiąt osiem na sześćdziesiąt osiem, tego złotego podziału, tego podziału kwadratu, całego tego marketingu, tego splendoru, które daje poruszanie się na pojeździe o, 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 o złotym podziale, że niezawodność, że moc, że wszystko, co można sobie było wyobrazić, to, to praktycznie taki, można by powiedzieć, jak na tamte czasy, taki dar, taki cud, który się zdarzył, tak, że komuś się udało takie coś skonstruować. Na bazie tego złotego podziału reklamowano również i ten pojazd. Nawiązywano do najlepszych tradycji, nawiązywano do tego, że wszystko, co jest najlepsze w B M W, to ten pojazd odzwierciedla zarówno to, co jest związane z tradycją, jak i to, co jest związane z nowoczesnością. I może dlatego, mimo wysokiej ceny tego pojazdu, ten pojazd sprzedawał się dość dobrze. Akurat mieliśmy tę sytuację taką, że znalazł się na rynku, sprzedawał się dobrze. To, że przestał być produkowany, wynika tylko z tego, że zamiast R pięć wszedł R pięćdziesiąt jeden w trzydziestym ósmym roku na rynek. Czyli jako wersja rozwojowa tego motocykla, czyli to nie jest to, że on się zestarzał, nie, on się unowocześnił. On się unowocześnił i tak jak wspomniałem, i przetrwał w historii B M W bardzo długo, bo do pięćdziesiątego czwartego roku R pięćdziesiąt, w R pięćdziesiąt przez R pięćdziesiąt jeden przez trzy do pięćdziesiątego czwartego roku i przetrwał do dzisiaj właśnie dzięki temu, że tak udaną konstrukcję, tak ponadczasową konstrukcję, konstrukcję udało się zaprojektować konstruktorom B M W i chwała im za to. I cieszmy się, że mamy możliwość popatrzeć na ten motor, przejechać się na nim i podziwiać to, co zaprojektowano przed wojną. Dziękuję Wam i do zobaczenia następnym razem.